Okej, a więc witajcie na pierwszym odcinku środowej aktualizacji, słuchajcie. Dzisiaj do gry weszły nowe koniki. Są to odnowione appalosy bodajże, tak, odnowione appalosy. Wczoraj nawet o nich gadałam. No niestety jak nie sprawdzę chodu, bo ja nie mam pieniążków za bardzo. Konto jest zbyt biedne, ubogie. Ale wiem, że są na pewno te nowe koniury i trzeba je zobaczyć. One są na farmie Steve'a. Tutaj dokładnie, więc musimy się tam udać. Na nich są tam specjalne właśnie były miejsca przygotowywane. Wtedy te wszystkie konie zostały usunięte po różnych miejscach, ale nie wiem gdzie. Trzeba by to było w sumie zobaczyć, ale nie mam do tego w sumie głowy, więc lecimy na razie zobaczyć, jak to wszystko mniej więcej wygląda. No i dobra. Już jesteśmy na miejscu, jak widzę, boję się, że będą <laughs> okropne lagi. Ja ogólnie powiem tak, nie jestem fanką tych koni, może nie robią one na mnie takiego wrażenia, że musiałabym je posiadać. Ale był taki jeden, który mi się zaczął jakoś tak podobać znów i jest to... Poczekajcie, ten nie, ale i tak będziemy musieli zobaczyć te wszystkie koniki. Dokładnie ten tutaj. On wygląda tak totalnie sweet. Przejdziemy sobie tak do niego. I jest to ten piękny, Jezu, jaki on ma pyszczek słodki! O matko! Jezu, jeszcze ta odmianka taka, o matko święty. Ale śliczny jest ten koń, naprawdę. Perfekcyjny. I go chyba kupię, jak będę mieć pieniądze. No śliczny jest, no po prostu serce się rwie. Kolejny jest ten, jest to Deresz chyba. Troszeczkę, chociaż tam jest Deresz, tam to najbardziej jest Deresz. Jest on też ładny, naprawdę ładny z buźki wygląda, ale jak tak patrzę, to tak nie robi na mnie zbyt wielkiego wrażenia. I tak, style są zgolona irokez, chyba długa też jest, ale wiem, że nie jest na stówę. O, ten ma już na przykład, widzicie, irokeza. Jest to tarantowaty leopard chyba, bodajże. No śliczny jest też, no śliczność, śliczność piękna, naprawdę ładna też. Też zastanawiam się nad tym, naprawdę ładny, teraz mnie urzeka. I kolejny to jest ten, czyli Deresz. Są one od 11 poziomu i o, jakie on ma oczka ładne! O ja, rybie, błękitne, jaju. <laughs> I jeszcze jest chyba jeden, bo ludzie przy nim stoją i to jest ten, i to jest też Deresz, jak widzę, to jest leopard również. No, nie robi na mnie takiego wrażenia, no ma śliczne oczka, no tyle wiem, tak na pewno te oczka są piękne. O, ktoś już ma tego konia, o matko, on jest tak śliczny w ogóle, Boże, Boże, Boże.
I tutaj chyba jakiś koń też powinien być, ale chyba ich nie ma. To są chyba te wszystkie. Chwila, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ach, jeden jest w Forcie Pinta. Okej, to musimy tam pojechać. Ja już go widziałam i to jest ten właśnie z zapowiedzi, który był taki bardzo. Na pewno jeszcze będzie jeden w aplikacji, to jest pewne. Fort Pinta jest, okej. Dobra. Może tak, jeśli chodzi o mnie, czy konie mi się podobają, tak, same z wyglądu są naprawdę dobrze zrobione. Nie narzekam, ale jeśli chodzi o to, <laughs> czy kupiłabym je, nie, raczej bym się wstrzymała z kupnem ich, zastanowiła się. I jest ten jeszcze, ten jest też bardzo ładny i jest on od pierwszego poziomu, reszta jest od 11. No ten w ogóle zastanawiam się, jaki oni mają taki pomysł, żeby te grzywy były tak cieniowane na brąz. To jest takie dosyć... A nie, to jest taki, aha, już wiem po co. Tak, żeby trochę odznaczyć tą grzywę. No nie podoba mi się ogon na pewno w cieniowaniu, ale grzywa jest naprawdę ładnie spocieniowana. I okazuje się, że ten koń jednak zostaje w Forcie Pinta, czyli on jest od 7 poziomu. Ojej, oj, tu jednak trzeba mieć Star Ridera. Ale chyba to można nawet nabić na darmowym, ale no nie jestem pewna. No dobra, mniejsza. Ten konik też jest ładny. No w ogóle mają takie śliczne chrapy. Właśnie widzę też ta latarnia. Nie wiem, czy to jest latarnia. Nie znam wszystkich odmian, ale jak leci, ale naprawdę śliczne, śliczne odmianki mają, naprawdę wielkie, takie potężne mają. A nie, latarnia jest chyba na całość. Dobra, to już pamiętam. No powiem wam, naprawdę, naprawdę ładne są. I słuchajcie, Appalosy starej generacji, pierwszej chyba, albo 1 i 5, nie jestem pewna jaką mają generację, bo te są drugiej na pewno, albo trzeciej. Te są chyba trzeciej, ale nie wiem jakie Appalosy są generacji. Zostały ich koszt zmniejszony o połowę ceny, czyli jeżeli te konie kosztują 900 starcoinsów, to automatycznie 900 podzielić na 2 to jest 450 i obecne Appalosy kosztują 450 starcoinsów, czyli takie 4 tygodnie z hakiem jakby nie było. No i słuchajcie, ja tutaj mam akurat przygotowane już tutaj reprezentowanie i tak, Appalosa pierwsza to jest ta jest śliczna bardzo. I ona kosztuje, jak widzicie, 450, wcześniej kosztowała 800 chyba, nie jestem pewna. To jest American. Nie wiem, gdzie są, a tutaj są całe trzy Appalosy, bo tylko są trzy, no tak. Kolejny jest ten, ten jest też śliczny, zastanawiam się między tymi dwoma, czy ich nie może być, może nie kupić. I jeszcze ten, aha, aha, mnie na niego stać nawet. <laughs> Nie podoba mi się osobiście, ale ten bardzo, tego bym chyba kupiła, słuchajcie, tego bym chyba kupiła, jeśli chodzi o mnie, no ale wiecie, to jest stara generacja mimo wszystko. I te koniki, słuchajcie, te bez zmian mam 475.
I tutaj słuchajcie, Ameryka kosztuje 450 o dziwo, czyli chyba to za Tindra, co? Aha, myślałam, że Catport, o matko. I to jest chyba też Amerykan, tak, ale śliczny jest, mega, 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 naprawdę ładny jest. Dobra, tak się prezentują koniki i są jeszcze te magiczne, były wcześniej do 5 bodajże grudnia, te takie małe, maluchy, kuce magiczne. Teraz są te trzy, jest tych maści o wiele więcej, ale są na razie tylko trzy. W poprzednim roku, 2 lata temu, były te konie w całości, wszystkie ich były, wszystkie na tęczowy festiwal. I pierwszy jest ten, one są bardzo wielkie, jak widzę. I jest on w takiej wersji, osobiście ładny jest, ale go nie kupię, niestety. Tego najprawdopodobniej, słuchajcie, kupimy tego, ten, no po prostu tak ślicznie wygląda naprawdę. W tej wersji mi się nie podoba, ale w tej, no po prostu on jest idealny w tej wersji, on po prostu wszystko mi do niego pasuje. Będzie do tego też w szczególności pasował, więc no będzie kupowany ten koń za 2 tygodnie, jeśli on oczywiście będzie, bo nie wiem, do którego on jest. Mam nadzieję, że przez 2 tygodnie się nic nie zmieni. I jeszcze jest ten, który no jest taki ubrudzony troszeczkę maścią. A więc dobra, tak by to wyglądało i są jeszcze te haltery, przepraszam, na tych koni. I są to halterki takie, znaczy kantar sznurkowy dla tych koni. Ja ich niestety nie sprawdzę, ale są one bardzo, widzę, tanie. Oraz są te ogłowia i one są dla jakiej rasy tylko? Ja się zastanawiam się nad jaką rasą, no na pewno na Pintabiano, Pintabiano są bardzo stare konie ogólnie. No tutaj widzicie, są nic tutaj się nie pozmieniało w teorii. No bardzo musiałam mieć w sumie jedno z tych ogłowi, ale to są dla tych koni. No i tutaj bardzo ładnie w ogóle jest obrys tych koni zrobiony. Mega, bardzo ładnie ktoś tutaj robił ten obrys. Są tak, w kolorze brązu, czerwieni, niebieskiego z cieniem czarnego. Są bardzo tanie nawet, więc nie musicie nawet pieniędzy wydać, bo jeżeli macie tam 12 level, to słuchajcie, tam jest tak bardzo dużo zadań, że nawet nie musicie tych pieniędzy zbierać, bo to nawet można, słuchajcie, przez po prostu mistrzostwa sobie pozbierać. Więc co, to by było chyba na tyle. Ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję za wysłuchanie mojej paplaniny. Odcinek pojawi się o 13, więc co, wyczekujcie i co. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa!